Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Motoryzacyjnie pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o autach używanych. <clears throat> Mianowicie chciałbym opowiedzieć co nieco o Renault Kadjar, czyli crossoverze SUV-ie segmentu C, zaprezentowanym, produkowanym od 2015 roku. W 2018 roku auto przeszło facelifting. Auto oferowane tylko jako pięciodrzwiowy samochód, sześciobiegowa manualna, sześciobiegowa automatyczna, EDC, skrzynia napęd na przód lub na wszystkie koła. Długość samochodu to 445 cm, szerokość 184, wysokość 160, rozstaw osi 264 cm i pojemność bagażnika 472 litry. Konkurent takich aut jak Seat Ateca, Volkswagen Tiguan, Kia Sportage omawiana przeze mnie niedawno, Hyundai Tucson czy Toyota CHR. Auto oferowane było w kilku wersjach wyposażenia, podstawowe Life, później Zen, Intense, Easy Life, Limited, Adventure, Runmageddon, Night Day, Black Edition czy Bose. Oferowane w kilku wersjach silnikowych, o których powiem za chwilę, zarówno silniki benzynowe, jak i diesla. Co można powiedzieć takie oprócz takich podstawowych danych technicznych, tutaj, których powiedziałem, samochód zaczął być produkowany w 2015 roku, zaprezentowany. Dosyć ciekawa sylwetka zarówno nadwozia, jak i tutaj środek, wykończenie. Aczkolwiek dopiero modele po faceliftingu tak naprawdę nabrały jeszcze lepszego kształtu wnętrza, jak i z zewnątrz. Samochód jest opracowany na płycie podłogowej Nissana Qashqai'a wspólnej, także te auta mają dużo wspólnego ze sobą. Wnętrze jest dosyć nowoczesne tutaj, aczkolwiek dopiero po faceliftingu tak naprawdę zostało też poprawione jeszcze bardziej. Jest dosyć komfortowe fotele. Ja miałem okazję kilka razy przejechać się takim samochodem. Dużo miejsca w środku, z przodu, z tyłu. Raczej nikt nie powinien narzekać. Pojemność bagażnika tutaj w zależności od tego, czy mamy koło zapasowe, czy zestaw naprawczy, to może wynikać różnica w pojemności bagażnika, bo ponad 500 litrów możemy mieć, 520 bodajże kilka. W zestawie kołem zapasowym ta ilość będzie mniejsza. Przyzwoite wykonanie wnętrza, aczkolwiek same plastiki, powiedzmy sobie szczerze, nie są jakiejś powiedzmy miękkiej strukturze, raczej jest to dosyć solidnie zmontowane. Co do silników, tutaj tych silników jest naprawdę sporo, bo silniki benzynowe to poczynając, wszystkie te silniki były omówione przeze mnie. 1.2 TCE 130 koni, 1.6 TCE 163 konie, później po faceliftingu 1.3 TCE 140 oraz 160 koni oraz silniki diesla 1.5 DCI 110 koni, 1.6 130 konny oraz 1.7 DCI 150 konny. Diesle były najmocniejsze, były oferowane w wersji z napędem na 4 koła. Tutaj tak to wyglądało. Wszystkie te silniki były omówione. Ja myślę, że z silników benzynowych możemy zwrócić uwagę na silnik 1.6 TC, 1.2 TC miał powiedzmy nie najlepsze opinie, jak i zwrócić możemy na silniki diesla, szczególnie 1.6 DCI jest dosyć ciekawym silnikiem, także konstrukcji współpracy Japończyków z Francuzami, także dosyć bezawaryjne silniki. A jeżeli benzyniaki, to raczej wybierać modele po faceliftingu 1.3 TCE. Co do wad tego silnika, co do wad Renault Kadjara, tutaj zdarzają się problemy z elektroniką, drobne usterki jakieś. O wnętrzu już powiedziałem, raczej jest przeciętnej, powiedzmy, jakości wykończenia. Podstawowe wersje wyposażeniowe są dosyć ubogo wyposażone, powiedzmy, bez jakichś fajerwerków. Także tak to wygląda. W przypadku silników oczywiście to, co powiedziałem, usterek, no to na 1.2 TC powinniśmy zwrócić uwagę, aczkolwiek po 2017 niby ten silnik został poprawiony, ale też nie do końca. Jeżeli szukamy, to raczej powinniśmy wybierać auta po faceliftingu. Co do zalet, na pewno dosyć wygodne, komfortowe fotele, duże wnętrze, bagażnik, Małe spalanie we wszystkich silnikach praktycznie w okolicach nawet 6-7 litrów. W dieslu może to być nawet mniej, w okolicach 5. <clears throat> Na trasie mniej, w mieście więcej. Dosyć komfortowe zawieszenie. Także tutaj na to użytkownicy nie narzekają raczej. Co do usterek takich typowych, na pewno powinniśmy zwrócić uwagę, <clears throat> jeżeli mamy auto z automatyczną skrzynią biegów, jak ta skrzynia działa. Skrzynia EDC dosyć często ulegają przedwczesnemu zużyciu sprzęgła. No i działanie elektroniki całej, szczególnie w autach z większym przebiegiem mogą już występować jakieś usterki. Co do cen Renault Kadjara, tutaj tych samochodów z rynku krajowego jest dosyć sporo. Tak naprawdę najtańsze egzemplarze możemy kupić w okolicach już nawet 50-60 tysięcy, aczkolwiek te ceny rosną praktycznie w ciągu tych ostatnich 2 lat. <clears throat> Wersje z dieslem, czy jakoś lepiej wyposażone, czy z napędem na 4 koła, no to tutaj ceny grubo powyżej 70 tysięcy, nawet 80 nie powinny dziwić. Samochód ogólnie warty polecenia, ciekawa stylistyka, spore wnętrze, bagażnik, jakieś drobne usterki z elektroniką, z systemem multimedialnym. Przy większych przebiegach, no tutaj w silnikach diesla na pewno musimy zwrócić uwagę, jak auto było serwisowane w silnikach turbodoładowanych. Wszystkie te silniki były w Kadjarze turbodoładowane, także wszystko zależy też od serwisowania, od obsługi danego egzemplarza, od przebiegu, dbania o dany samochód. Sporo jest aut poleasingowych, poflotowych, także bez sprowadzanych, bez jakiejś udokumentowanej przeszłości, z niewiadomą przeszłością też wypadkową. Także na to powinniśmy zwrócić uwagę, kupując Renault Kadjar. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia następnego odcinka. Pozdrawiam.